No to co? Lecimy. W jakimś odcinku będziecie to mieć. Zobaczymy, czy nam coś... O! Wow! Jaka magia! Dobry początek, wiecie? Te zwykłej skrzynki. Bardzo fajnie, bo chyba chciałem tego Star Powera. Chociaż nie, zaraz, to był ten drugi. Ale te obydwa do są w sumie bardzo fajne. No to coś trafiliśmy w tym odcineczku. Chociaż tyle dobrego. Okej, to by było na tyle. Powiem wam, że 56 level, bo 57 to dopiero bym miał. Powiem wam, że kurde miałem normalnie chyba z 18 i taki level to jest kurde naprawdę szacun. Po prostu szacun. Okej. Zaczynamy więc. Big boxy. Tylko nawet dwa. Znowu dwa. Znowu dwa. O! O! Gadżet do Franka. Oraz... Jest, słuchajcie. Jest, ja. Warto było, kurde, zrobić sobie tą przerwę. Jest, słuchajcie. Uff. Mamy, słuchajcie, nową postać. Na niego. To na niego pójdą pewnie te punkty, które tu zostawiłem. Znowu coś? Star Power do Barleya. Dodaje plus 140 punktów obrażeń na sekundę do ataku Barleya. Okej. To już chyba mam obydwa do Barleya Star Powery. Dobra, tym razem myślałem, że 3 oznacza znowu coś. O, tu coś oznacza. Gadżet do Emz, okej. Friend zauwanie. Okej. Znowu. Okej. Pas asteroid. Ej, to ten opening przejdzie do legendy, słuchajcie. To przejdzie do legendy mojego kanału. To przejdzie do legendy mego kanału. Przejdzie, przejdzie wam mówię. To przejdzie do legend. Dobra. I zostały już tylko same megaboxy. Te punkty, które zostawiałem. To jest chyba pierwszy, do 30. Dobra.
Okej. Tych punktów nie odbieramy jeszcze. Okej, w tym megaboxie nic. W tym megaboxie też nic. I ostatni chyba, co? Nie, jeszcze mamy jeden później. 7. No to słuchajcie, coś nowego tu musi być. Okej, Star Power do Jessie. Energia. I Star Power do Shelly. Plaster. Ej, to przejdzie naprawdę do legend. Lol. Znowu 7. Dobra, gadżet do Shelly. A, po aktywowaniu następny główny atak Shelly skupia się ostrzał na najmniejszym obszarze. I Star Power do Dynamike'a, Demulka. Plus 1000 do obrażeń super ataku Mike'a, czyli Dynamike. Okej, słuchajcie. A więc no niestety tylko jedna, jedna, jedyna postać. Ale kurde, podziało się wiele, słuchajcie. To przejdzie do legend. A więc słuchajcie, już za niedługo najpewniej nowy odcinek z Brawla, bo trafiliśmy na niego. Więc no. Więc tam go wytestujemy. Ja go na razie nie dotykam. Znaczy no go teraz tutaj dotkniemy, tylko że po prostu nie będę nim grał w ogóle. Słuchajcie, a więc musimy sprawdzić, ile rzeczy trafiliśmy. Ile nowych rzeczy. Raz. Dwa. Dobra.
Where will I put my friend?
A nie, to. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Nieważne tam.
Pedals to the metal! YOLO
Let's uncover the mystery of history.
Some sugar.
Nothing to salvage.
9.
Mr. Bat wants to play.
10. Spodziewałem się akurat na niego, jak już chodzi o postać.
No time, gotta move. Task completed.
11. I zaraz. Co ja coś dodałem? Nie wiem. W każdym razie mamy chyba 10 nowości. A więc to, słuchajcie, przejdzie do legend. Przejdzie do legend mojego kanału i Brawl Starsa.
Wrapped up herself. Hashtag haters.
A więc już za niedługo odcinek. A w sumie to jest chyba właśnie ten odcinek, wiecie? Po prostu ten. Ja wam to przecież montuję. Zapomniałem, co gadam, słuchajcie. No, a więc pewnie już zaraz będziecie widzieć, jak testuję na niego. No, a więc słuchajcie, mamy nową postać. Jest to dziewczyna, z tego co wiem, tak? Dziewczyna? Dziewczyna.
Może teraz bym w ogóle to od razu nagrał, wiecie? No nie, ja myślałam, słuchajcie, o nagraniu w sumie z update'u. Okej, no więc dobra, no to sobie ja poczekam na ten nowy karnet, to wtedy to sobie nagramy. No i słuchajcie, przejdzie do legend, to naprawdę. No, wreszcie ta jedna, jedyna nowa postać, więc no, oby tak dalej, słuchajcie. Mam nadzieję, że coś w tym nowym karnecie jeszcze trafię. Też właśnie nie będę nic sam otwierał, tylko to sobie expił. No i dobra. Teraz wykorzystajmy to na niego. Okej. Nani. Nani. I na pyk. Siemson Mordelson, co tam u Benson?
Dobrze.
<laughs> No nie do ciebie to było, ale okej. Siema, to ja, Ninja Man, no i jest dzisiaj z nami
Ja.
Shibanita. <laughs> Wystartował nowy karnet. Taki dzisiaj krótki, luźny odcinek zrobimy. Wytestujemy między innymi na niego, ale na razie myślałem o takiej tam jednej luźnej rundce na Powerplayu jako Jessie. Trafiłam ostatnio, znaczy w tym odcinku, bo w sumie wam to wlepię, to nagrywałem. Jak ja już o tym zapominam, to wam to wlepię, no i będziecie mieli, no zapewne na samym końcu. No to tam będziecie mieli właśnie, no dowiecie się wszystkiego na temat dzisiejszego odcinka, a może na początku, no cóż, sami wiecie. Dobra, tutaj niestety szelka nadciąga. Marcel? Oddział Marcel? Do roboty. A, no bo tam dropłem ten Star Power do Jessie drugi, ale go nie testuję, bo wolę ten akurat. Na razie go po prostu nie tykam, no, bo mi się nie chce. O właśnie, Marcel, teraz marchewka inaczej. Teraz ten właśnie gadżet do Nity jest beznadziejny.
Czemu?
No bo chłopie, no następny raz go jak użyjesz, to sobie zobacz właśnie dlaczego. Zaraz zobaczysz zmiany na ten temat. Dobra. Dobra, lecimy. Trzymam za ciebie kciuczki.
Ja tam biję.
No, ja sobie w ogóle w telewizji oglądam Pokemony. Napiszcie, słuchawkowicze, czy to słyszycie.
Ja słyszę.
<laughs> Na serio?
No.
No to nie wiem, może ludzie też będą. Dobra, tu w krzaczkach postawiłem wieżyczkę obronną. O, ale w sumie ta wieżyczka nawet chyba sięga sejfu. O, nie udało mi się. Dobra, trzeba obraniać misia. Misiu nawala. O nie. Kolcik. Zły kolt. Zły pies.
Na razie to
Okej. Okay. Dobra, mają 8% mordo, wygramy to.
No.
Dobra, El Primo dobił.
Nie.
Emotka. No i pięknie.
Mhm.
Okej, no właśnie grałem akurat Jessie, bo mam misję taką. Okej, to druga rundka, czy testujemy na niego, mordo?
Da, a ile masz jeszcze pozostałych gier?
No, muszę jeszcze wygrać dwie gry.
No to dawaj jeszcze raz.
No okej, no to lecimy.
Zmienię. No.
Napiszcie, słuchajcie, kto będzie kupował karnet, bo ja to będę kupował, ale nie za płatne takie gemy, co kupiłem, tylko za takie gemy normalne zebrane w grze. Marchewa o tym tam wie, że ja z poprzedniego karnetu sobie trochę wyekspiłem i z tego wyekspię i będzie mnie stać. I jak będę już miał pełny, to rozumiecie, to zrobimy taki duży opening wszystkiego, co tam jest. No oprócz tego big boxa na sam start, jakby, no. No bo wiesz, jest ten big box, który od razu masz, co nie?
No.
No to by otworzyłem, bo sobie zapomniałem, że miałem nie otwierać. Sorry ludzie, ale no nic nie dropło mimo wszystko. Mordo, jest marnie, musisz sobie ultę naładować.
Ja idę tam, bo oni nam biją.
No dobra, to idź. Ja trochę im self obiję za ten czas w sumie. No nie, zaraz, co się stało? Ej, nie, no serio ludzie, coś mi się zepsuło. Nieważne. O nie, ej, Borosa tu idzie. Dawajcie, dawajcie mordaczki. Zaraz, od kiedy my to mamy Poco w ogóle w teamie? Nie zauważyłem. Dobra, już po nas w takim razie. No to... Głupie powiadomienia. No i świetnie. To w takim razie, mordo, możemy już wytestować na niego, bo nieważne. Bo tak. No to lecimy.
No.
Na co idziemy? Okej.
No. Ja może kogoś biję.
No weź kogoś na niskiej randze, bo wiesz, później może być masakra. O, właśnie. Miałem na tym odcinku poulepszać postacie. Tam te punkty mocy z tego poprzedniego, no <laughs> wiecie, tam trochę na niego tych punktów mocy poekspiłem, żeby go mieć na wysokim poziomie. I chłopie, już mam go na szóstym. Rozumiesz?
Aha.
Na szóstym chłopa już mam. Co mam tak w ogóle dziś ciekawego w sklepie? Kołujący orzeł do bo. No to nie o to mi chodziło. Dobra, po prostu poulepszam jakieś postacie.
Czy mam już kogoś na ósmym? Nie mam, naprawdę. Dobra, ulepszę kogoś może na siódmym. Żeby mieć gadżet czy coś, albo nie wiem. Dobra, nie. Kogoś wymaksuję, słuchajcie. Niech to będzie Piper. Dobra, słuchajcie. Wymaksowaliśmy właśnie oto Piper. A więc Piper jest już na mocy 9. No i teraz tylko czekać na set power. No to cóż, widzicie ludzie. Tak się właśnie szybko wydaje pieniądze.
No.
Taka mapa. No. Dobra. Nani w ogóle jest trudną postacią ze względu na swój atak. Ale da się to ogarnąć. No.
Ale przynajmniej ma.
Właśnie ludzie mówią, że niby Nani jest taką najbardziej postacią, jak to się nazywało? Taką trickshotową bym rzekł? No. Taką trudną postacią po prostu. Ale jak się to ogarnie, to jest mocny. Ja w jaskini treningowej trochę trenowałem właśnie. O, tam też jest Nani. Dobra, muszę zrobić jednego chociaż killa, fajnie by było. Dobra, 2100 dostał. Więc nawet dużo. Tam ci pomóc?
No, możesz nawet. To może.
Dobra. Obrywają trochę. Dobra, chodź Sara, chodź, chodź. Pięknie!
No. No. No.
Ojej, <laughs> zabrałem to w ogóle.
No. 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 No.
O, dobra, leżysz.
Nie.
Dobrze. No to ja poczekam.
Nie wiesz.
Emotka. <laughs> Emotki są the best, to nie? O, właśnie. No bo Marchewa miał ten karnet.
No.
No. Mówiłeś mi, że też będziesz kupował ten, teraz aktualny, co nie?
Mhm, no.
Dobra, mordo. Tutaj w szaczkach nikogo nie ma? O nie.
Dobra.
Dobra, ja tu się ukryję. I zaraz wypuszczę mojego ataka ultimate. <laughs> Lol. A. Ej, patrz, mordo. Nic nie widział chłopcy, nie?
No. No.
Dobra. Muszę się ukryć. Ojej, no co się stało? No naprawdę. Czemu w tamtą stronę to głupie poleciało, łajno?
No.
Łajno, łajno, łajno. I przez to przegraliśmy całe życie, co nie? A gdyby nie to, to byśmy wygrali całe życie. Co nie?
Mhm. No.
No dobra. Jej, drugi poziom. Świetnie. Darmowa skrzynka. Nie, skrzynka zadania. No. Nie, nie będę stukał! Nie będę! Nie! No nie! Palec! Nie! Sorry, słuchawki. Nie! Nie! No co za? Nie! No! No. Żeby było trochę śmiechu na odcinku, jeżeli to w ogóle było śmieszne. Marcel, było śmieszne? Marchewa? Marchewa.pl było śmieszne?
No. Czekaj chwilę.
Teraz zaś to ma 4500, lol. Mordo, ale ty się nie rozłączyłeś, mam nadzieję, wiesz. No, nie, nie, nie! O, nie rozłączył się. No. Pomszczę cię, kolego. Pomszczę. Pomszczę! Taki agresywny odcinek dziś trochę, wiecie? Ojej! Tego pana tu nie chciałem. Już po nas. O! O.
No jestem.
Zabiłeś naszą całą grę.
Wiem. Brakowało mi 6 i bym miał megabox.
Nie! Nie!
Tak.
<laughs> Lol.
Nie.
Ej, teraz zaś to ma 4500.
Co?
No te, par cuby, zoba.
A no faktycznie.
6500... Nie, 5500, teraz 4500. Głupia Penny, wal się na ryj. Na zbity pysk! Dobra, ty to tam sobie ponisz pięknie. A ja trochę tu ludzi powkurzam. Yeah, zabiłem daj na mordę. A jakby tak na logikę to wziąć, żeby tak to właśnie normalnie polski, to by wyszło daj na mordę, rozumiesz?
Tak. Mhm.
Nie wiem, żebyś na przykład dał komuś na mordę, nie wiem, placek. Rozumiesz?
Mhm.
Lol. Dobra. Muszę wreszcie wykorzystać mój atak. O, tam jest turecik, lol. O, gdybym teraz tak go naładował, to by było pięknie. O, pięknie. Dobra, słuchajcie, musimy tutaj w ekstremalnych warunkach ścianowych. O nie! Tam jest! Lecę! Wal się! Pięknie. No i po sprawie.
No jest. No i mam megaboxa.
Ojej, ja nie dałem nie tą emotkę, co trzeba, ale okej. Okej. Następny poziom. Świetnie.
I już mi nie pokazuje, że mam to kliknąć. Spoko. O, 10 gemów teraz, a to od razu odbierzemy. Właśnie tylko takie rzeczy będę odbierał, rozumiecie.
Otwieram megaboxa jak coś.
Ale te skrzynki to nie. Tylko takie rzeczy będę odbierał.
Otwieram megaboxa.
No to sobie otwieraj.
Dobra, pyk. Zaś się ścięło, serio.
No wiesz, to są lagi porządne, chociaż w sumie już nie powinno. Na początku takie powinny być.
No.
Jak ten, no, karnet dopiero wystartował. Mam 19 coinów. O, mogę je wydać na dodatkowe punkty do Naniego. A to kupmy. Nie żałujmy paru monetek. Okej. No to co, lecimy?
Ile? Chwila.
Chwila.
O, megabox. Czekaj, bo mi się... O, pyk. Pyk, co? 7.
Nieźle. Ja właśnie... Wy to już oglądaliście, ja to chyba ostatecznie dałem, że dam na początek ten opening. Ja miałem 2 razy 7.
<laughs> Star Power i gadżet do Dynamike'a. Już myślałem, że będzie jakaś postać.
No, ja za każdym razem, jak otwieram te megaboxy, znaczy mnie, no, za każdym razem jak mi się to podświetlało, że niby coś jest, to nie, to ciągle miałem w oczach nadzieję, że to kolejna postać.
No. A tu nie ma postaci. <laughs>
Miał być krótki odcinek, ale jest trochę dłuższy. Teraz to już będzie trwał z 20 minut. Może mniej, może więcej. Nieważne. I tak będziemy go teraz mordo kończyć chyba, co nie?
Ile trwa?
No, to nagranie trwa 13, ale jeszcze z tym openingiem krótkim to będzie, no, nie wiem, z 18. Nie pamiętam, ile tam to nagranie trwało. O, oberwał chłop. O, oberwał.
No nie.
Wal! Wal na ryj! Masz na ryj! No, przytul się do tego. No, przytul! No, czemu nie tulisz? No, czemu od tego uciekasz? To jest miękkie, jak kuleczka. No właśnie, w sumie to są kuleczki. No, widzicie? Kuleczki.
Oj, zapomniałem, że to w ogóle taki super atak to się nie ruszasz wtedy. Kurde, głupi atak. Dobra. Będę miał na następny raz. Haha! Nani the best! Bo to taki best. Mam go jeszcze? Nie mam, no kurde, co za morda krzywa. No, wal się. No, masz w ryj. Masz, pięknie. Mało, ale masz. O nie, wziąłem, nie chciałem, ale wziąłem. No, ty krzywy ryju. No, krzywy ryj masz. No, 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 patrz co za gość. Patrz, marchewa, co za gość, no. Głupi się nie odwali. Odwal. O, dzięki. Uratował mnie.
W sumie.
Dobra.
Bra.
Dobra. Masz w ryja. Zginąłem, ale no, dałem mu trochę po ryju.
No, drogi miejsce.
No tobie też dali trochę po ryju. Okej, trzecia ranga. Jej. O, chyba już będzie poziom, co? Będzie. Czwarty. Co jest za czwarty? Duża skrzynka. No to tego nie odbieram. To mordo jeszcze muszę zdobyć 59 gemów. Chyba. Sam nie wiem, nie chce mi się liczyć.
No, ja już nie będę otwierał skrzynek, nie?
No. Dobra, to kończymy ten odcinek na mordy.
No. Elo.
Przeżegnaj się. <laughs>
Elo.